Nie wiem, no pewnie w te.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Szymon? <laughs> Szymon!
Ziewanie. Ziewanie. Ziewnik. Ziewnik. Ziewnik.
Tak.
Ziewnik.
Tak. Szymon.
Sam jesteś światło, wiesz, to muszę zapytać na drugą stronę. Liczcie mi czas! Jakbym grał w Bartniku! Spierdać mi z kadru już! <laughs> Jest wczesny poranek dnia 22.
Pierwszego.
Drugiego? Jeśli nas oglądacie, to wiedzcie, że dwóch takich posrańców <laughs> musiało kiedyś wstawać o 3 nad ranem, a najlepiej to w ogóle nie spać i nagrywać takie posrane filmy, żebyście sobie kiedyś mogli to pooglądać. Dzięki.